Siemanko, ziomeczki. Wyciszę tę muzykę, bo mnie denerwuje. Wszystko na połowę i gotowe. I witajcie. Pewnie zastanawiacie się, kto jeszcze dalej gra w Minecrafta. I otóż ja gram w Minecrafta, bo chciałem sobie sprawdzić, jak wygląda najnowsza wersja właśnie tej gry. I już dostałem achievementa. Już mnie biją! Więc to jest też ciekawe, kurwa. Nie chcę być bity. Muszę włączyć sobie automatyczny Nie, no co jest? Ja nie chcę mieć tego automatycznego skoku. I muszę się najwyraźniej postarać, by nie zginąć od nich. Nie wiem, kto to kurwa jest. Wyglądają mnie na nieprzyjazne villagery po prostu. Rozbójnik. Już mam tu cave'a. Już mam tu cave'a, w którym jest żelazo i tak dalej. Ale najpierw potrzebuję drewno, którego nie zdobędę, jeśli nie zabiję ich. No umrzyj kiedyś. Zabiłem. Zabiłem, biorę drewno. Okej, zrobię... Postaram się całe to drzewo. Dobra, nie zrobię całego. Wezmę sobie do 5. Dobra, nie mam jedzenia. Mam trochę zboża. A Jezu, pojebało mi się. Tak brzydko powiedziałem, brzydki zeniek człowiek. Tak, tak. Dobra, czyli tak robię teraz. Mhm. Robię teraz tak. Okej.
<clears throat> Gotowe. Powinno być teraz ok. Teraz pójdę sobie znaleźć. Dynie się da jeść? Nie wiem, na pewno przydadzą się w farmie. Księga receptur. Da się z tego zrobić jedzenie. Uuu, to jest lodowiec? Dobra. Tutaj jest dużo kurczaków. Potrzebuję jedzenia kurczaków. Chyba w tej najnowszej wersji nie. W tej chwili mikrofon mi się wyłączył, więc dołączając i kontynuując temat, o którym mówiłem, czyli że myślałem, że jeśli się zje surowe mięso, to wtedy będzie się otrutym. <clears throat> No i zaraz mikrofon wróci do normy. Elo.
I'll make a brand new start of it in old New York.
Dobra. Powróciłem. Powróciłem. I lecę zrobić sobie teraz <clears throat> piecyk. Nawet tutaj mogę w sumie zamieszkać. To może być słabe, ale na takie mieszkanie chwilowe, no to może być. Dobra. Fajne tekstury są. W sensie wydają się inne, ale można się przyzwyczaić. Pewnie jest więcej zwierząt. Na pewno piecyk jest inny. To jest 1.14. Wersja jakby co. <clears throat> Powróciłem. Tyryry. Mam patyki? 3. To zrobię sobie od razu lepszy kilof i lepszy miecz, bo na tyle mnie stać na razie. W sumie to już sobie wywalę. O lol? Tepnęło mnie. Waliły się, wow, super. 3 daję. Jest, daję 3. Super. Super, że daję 3. <clears throat> Pójdę dalej. Boże, mógłbym tu spaść. Najpierw zrobię sobie jedną rzecz. Może puszczę tę muzykę trochę głośniej. Muzyka i dźwięk. Dobra. Halo, muzyko. Muzyko.
Okej, tutaj mogę spaść. Wezmę sobie jakieś bloki. O! No i tak, kurwa, spadłem. Popisałem się teraz. Dobra. Mam jednego żelaza. To jest węgiel. Dobra. Idę, idę, jest. Żelazo, żelazo. Fajnie, że mi się cave tak trafił od razu. Nie wiem, czy w tej okolicy chcę robić domek. Ale co tam. Nie wziąłem tego, nie wziąłem craftinga ze sobą. Tutaj to jest. Dobra, dobra, dobra. Idę po crafting. I żeby zobaczyć, gdzie spadłem. Najwyraźniej gdzieś tutaj. O, tutaj. Dobra, tutaj spadłem. Owca. Pewnie wielu owiec nie znajdę takiego kształtu. Oni tutaj są. O kurwa, jest ich kurwa super dużo. Już itemów nie mam, lecę do nich. Lecę do nich po moje itemy. Proszę nie zabijaj mnie. Proszę nie traf we mnie. To jest ich siedziba? Chyba na to wygląda. To jest ich siedziba. Ten, oto ten. Nie wiem, możecie wiedzieć, ja tam w Minecrafta nie pogrywałem często. Szczególnie w tę wersję. Kurde, ale na mnie polują. Mam nadzieję, że jak zniszczę ich siedzibę, to zniszczę i po prostu ich. Nie zabrałem wszystkich itemów, ale zabrałem te, co są najważniejsze, mi się wydaje. Tutaj było? Nie. No ja pierdolę! What?
W tym momencie wydarzy się 300 IQ plays, więc jeśli ktoś ma zamiar pójść do toalety, to niech zrobi to teraz. <clears throat> Bo musicie to zobaczyć. Kozak! Geniusz! Ale jest geniuszem zajebistym, Boże. <laughs> Dobra. Dobra, oni pospadali, tam też exp spadł. Tip, tip, tip. To nie tutaj? Nie tutaj. <laughs> Dobra. Stracę HP? Stracę, dobra, nieważne. Postawię tutaj go. Stworzę o takie cudo. Postawię je sobie tu. Dobra. Schodzimy na dół. Ła. O, spadek. Dobra, dobra. Mam cały ten. Jest ok. A w ogóle pewnie zastanawiacie się, czemu robię odcinek, w którym gram w Minecrafta. A wam powiem, że to coś ciekawe, bo chciałem po prostu zobaczyć, co takiego się stało z tym Minecraftem. Jeśli chodzi no o gameplay, no survival i tak dalej, co się rozwinęło, motywy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, tu widzę, że mamy rozległego tego cave'a. Nie wiem, czy będę w nim długo siedział. Ile mam już? 20. Strasznie dużo.
Strasznie dużo. Możemy za niedługo <clears throat> pójść do tej wioski. Znaczy nie wioski, tylko do tej ich tych, co ja tu nazywałem villagerami, do tego ich centrum. Nie wiem, co oni tam robią, nie wiem, czy tam jakieś itemy będą. Nic absolutnie nie wiem. Co najwyżej wy mi możecie powiedzieć w komentarzu na przykład, co się takiego pozmieniało. Okej. Okay. A, zombie! Okej. Halo? Słychać mnie, dobra. Mam jabłko. Dobra, jest okej. Jakoś przez następne 20 minut grzebania w cave'ie i robienia paru mało istotnych rzeczy, jak ścinanie drewna, nic nie mówiłem, tak więc przesunę wam już do końcówki tego filmu i w sumie widzimy się już w następnych odcinkach. Elo.